A więc co mam robić? Spróbujesz przywabić tego ptaka do siebie, udając biedne pisklątko nerwoćwir ptakusa. Gdy już tu podejdzie zwabione twoimi smutnymi piskami, naszkicuję go, zerkając z za krzaka, jasne? Smutne piski, jasne. Oooo! <laughs> Oooooo! Nie brzmi to raczej jak ptak. Musisz być bardziej ptakowaty. No wiesz, ćwierkaj i szczebiocz, wygrzebuj robaki i opróż się skrzydłami. Podnieś jedną nogę. No, coś w tym stylu. Cierpi! Cierpi! Zacznij ćwierpie, kuleć. Boli ćwierpie, cię noga. A ćwier, Udawaj, że masz zwichnięte skrzydło! Ćwirpi, łała! Ła. Trzymaj się za brzuch, jakby cię bardzo bolał. Cierpi! Niestrawny ten romant. Udawaj zapalenie spojówek! Ty lepiej się nie odzywaj! Patrzcie, to działa! Głośniej! Oh, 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 oh. yeah. O, Kocie, krocie, co za szczęście! To cała rodzina nerwo ćwierć ptakusów! Nerwo ćwier, ćwier. Nieoczekiwany zwrot akcji.